Po prostu mega. Cześć! Witam Was w pierwszym vlogu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. To będzie zajebisty rok. Witam Was serdecznie i pozdrawiam z gorącej Hiszpanii. Jak widzicie, coś się tam wydarzyło. To coś ma na imię awaria i żeby dostać się do narzędziówki, musiałem rozpiździć cały bagażnik. Co tam w nim wożę, potem Wam opowiem, co mam w narzędziówce również. Na razie zobaczcie, tak sobie stoję i naprawiam. A co się zepsuło? Coś na dachu, słuchajcie. A w zasadzie nie na dachu, zepsuło się coś w bagażniku. Natomiast yy, ma to związek z fotowoltaiką. Słuchajcie, zepsuł się, albo nie będę mówił, zobaczycie później. Na razie wracamy do zimy w Polsce. Cześć, tu Ernest z kanału Perypetie, witam Was serdecznie. Słuchajcie, pierwszy vlog nagrywany w tym roku, także wszystkiego dobrego. Pewnie już jest luty, jak to oglądacie, mam nadzieję, że nie.
Ale wiecie, spełnienia marzeń i zdrowia, bo tego nie kupimy. No i co, żeby się sytuacja w końcu na świecie unormowała, bo ileż tak może być, no kurczę, jest słabo. Słuchajcie, nie nagrywałem chyba z dwa tygodnie nic. Krótkie podsumowanie, no do domu wróciłem chwilę przed świętami, e, spędziłem święta z rodziną, e, Sylwestra podobnie. Mam niezły bajzel, bo tamta część auta jest rozgrzebana, czyli nie mam łóżka, śpię teraz tutaj w kuchni, rozłożyłem sobie stolik, no i tak, tak, że tak powiem, się tutaj gnieździmy. No powiem wam tak, bez tamtej części, czyli bez łóżka, bez sypialni, mam tu obraz auta, no coś klasy pewnie Trafika. Da się żyć, spoko, natomiast musiałbym chyba codziennie to łóżko składać i to by mnie bardzo, ale to bardzo wkurzało. No nic, yy, trzeba jak najszybciej uporać się z tamtą częścią. Co się stało? Yy, przede wszystkim chciałem dokończyć yy, ściankę, tą po lewej stronie. Yy, położyć na niej materiał, przykleić, żeby już było tak, yy, no, estetycznie, domowo, fajnie, miło. Natomiast boję się, co z tą ścianką się stanie, bo pieski non stop, wiecie, tam wyciągają się, łapki prężą, pazurki drapią, także wszystko jest tutaj podrapane. Jak wskakują, to się gdzieś tam zapierają, bo w miarę wysokie są progi, więc dziewczynki, szczególnie Lena, Safi to się odbije i skoczy, bo jest bardzo skocznym pieskiem, natomiast Lena zawsze gdzieś tam podrapie, więc drzwi, schodek, nawet wnętrze tu szafy, e, lodówka, no wszystko, wszystko. O dziwo panele się bardzo dzielnie trzymają. Opowiem wam potem o tym, zrobimy jakiś specjalny odcinek, bo naprawdę taki materiał, taki materiał. Jestem w szoku, co one już przeżyły i co jeszcze przeżyją. Także słuchajcie, opowiem wam jeszcze, co tam się stało. Otóż słuchajcie, co tu dużo gadać. Zapleśniał mi materac i sklejka, która jest pod, pod materacem. Przyczyn upatruję kilka. Przede wszystkim zrobiłem zbyt mało otworów w sklejce. Bałem się, że ona się załamie. Poza tym okres letni, jaki żeśmy przeżyli jeszcze z Ewą, czyli w dwie osoby na tym materacu, gorący klimat plus dwa pieski. Było tam naprawdę gorąco i wiecie, no nic się nie stało przez ten okres, nie wiem, półtora miesiąca, gdzie żeśmy tutaj sypiali, więc uznałem, że będzie ok. Natomiast wiecie, zimą Nie zadbałem o ogrzewanie tej części bagażnika, czyli części, która znajduje się pod, pod łóżkiem. Więc było tam zimno. Pewnie, pewnie też wilgotno, na pewno, bo miałem tam czujkę, więc tam temperatury schodziły do zera stopni, wilgotność do dziewięćdziesięciu kilku procent, więc wilgoć. Ja na pewno też przez to, że kupiłem bardzo gorącą kołdrę, bardzo ciepłą, dobrze izolującą, też jak gdyby wytwarzałem jakiś tam pot. No i to te trzy, że tak powiem, elementy, czyli ciepła kołdra, niska temperatura pod łóżkiem i brak wentylacji materaca sprawiły, że no troszeczkę zapleśniał. Na szczęście i tak miałem go obniżyć, bo ten materac uznawałem zawsze za zbyt wysoki. No nie moja decyzja. Także ściąłem tą część, która zapleśniała. Sklejkę zdarłem papierem ściernym i polakierowałem od nowa. Oczywiście powiększyłem o czterysta procent, chyba jak nie o pięćset procent, ilość otworów wentylacyjnych. Pokażę wam to później. Na razie wiecie, technika na bok, trzeba wziąć się za siebie, za robotę, czyli herbatka, idziemy pobiegać. Lenka oczywiście śpi jeszcze, ale ją zaraz dobudzę. Safi jest już na podwórku, zwiedza sobie okolice. Ja zaraz do niej dołączę, pobiegniemy trzy kilometry. Nie mam na więcej ochoty. Fajna pogoda, takie wiosenne, że tak powiem, powietrze ciepłe. Uff, więc trzeba się ruszyć, a potem jedziemy popracować. I myślę, że pojutrze, po pojutrze zaczniemy już jakieś tam pracę przy aucie, to zacznę jakieś takie normalne w miarę vlogowanie. I tyle. I trzeba będzie ruszyć w trasę, bo mm, plecy mnie aż bolą od leżenia przez te święta. Nie chciało mi się aktywności. No, może inaczej, aktywności mi się bardzo chciało, natomiast kurczę, pogoda była taka, że o Jezus, błoto, mówię wam, pobiegłem raz z pieskami, bo nie wytrzymałem. Normalnie buty całe upieprzone, muszę je umyć dobrze. Na razie są tylko wysuszone. Kupiłem sobie właśnie przez tą sytuację grzałki takie do butów, wiecie, na dwanaście voltów. Do gniazda zapalniczki, żebyśmy kiedyś tam mogli sobie wysuszyć w miarę szybko te buty i następnego dnia znowu iść na jakiś spacer, bo wiadomo, no, nie zawsze będzie lato. Trzymajcie się, do później. Minus jedenaście, czyli to była najzimniejsza noc w kamperze nasza.
A śpimy sobie w takich oto okolicznościach przyrody. Znana nam miejscówka, zapisałem ją sobie już latem pod moją rodzinną miejscowością, pod Zambrowem. I robimy sobie spacer do lasu i z powrotem. Jak będzie nam mało, to razy dwa albo razy trzy. Sprawdzimy jeszcze, czy przy takiej temperaturze zamarzł nam zawór i woda. Nie pomyślcie proszę tylko, że będę ją spuszczał, po prostu chcę sprawdzić, czy zamarzła, czy zawór zamarzł, bo woda to raczej chyba nie. No zawar, zamur, zawór zamarzł. Spróbuję go e, ogrzać, włączę grzałkę, jak wrócimy ze spaceru i zobaczymy, czy, czy woda też zamarzła, czy coś poleci, czy nie. A moje dziewczyny już, już biegają, proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, jakieś trzydzieści minut minęło tego grzania. Zobaczmy, czy zawór puścił. Niestety, nadal zamarznięty, więc dupa. Nie sprawdzimy, czy, czy woda zamarzła, czy nie. Ufam, że nie, ale cholera wie. Trudno. Gdzie jest Safi? Zwiała nam gdzieś skubana. Mam nadzieję, że szybko wróci. No bo, że tak powiem, dzień ucieka. Co za pies. Słuchajcie, minęły dwie godziny i Safi w końcu wróciła. Cała upaplana, nie wiem w czym. No ale nie mam, nie mam tutaj jak jej umyć. Zabiorę ją do domu i tam ją wy-, wyszoruję i zostanie po prostu w cieple. Zaraz pójdę, sprawdzę, bo cały czas jest włączona grzałka. Ta, wiecie, na zaworze. Zobaczymy, czy to puściło. Nadal jest minus jedenaście, mimo że słońce grzeje fantastycznie. A co ciekawe, słuchajcie, przestał mi działać właśnie albo Victron, albo jeden z paneli, bądź też wszystkie. Po prostu jeden system nie działa. Totalne zero. Wczoraj jeszcze chodził, wczoraj było sześćdziesiąt watogodzin zgromadzonych przez cały dzień. Auto stało cały, cały dzień praktycznie w cieniu, tam może z dwie trzy godzinki było na słoneczku, dlatego tak niewiele. Natomiast no, jestem bardzo zaniepokojony i po robocie będę musiał się temu przyjrzeć. Udało się. W sensie udało się. Odmroził się zawór. Tutaj ze dwa trzy litry wody spuściłem, żeby być pewnym, że ona w tym zbiorniku nie zamarzła, więc mamy y, pewność, że przy minus jedenastu, kurczę dziwne, ale no, Woda mi nie zamarza, bez żadnego grzania. Zamarzł tylko zawór. Po dwóch godzinach e, udało się i puścił. A dwie godziny, wydaje mi się, że pięćdziesiąt watów chyba, już nie pamiętam. To nie jest, to nie jest dużo energii. Zwłaszcza jeśli odpalimy to w czasie jazdy, odmrozimy go i zlejemy gdzieś tam po prostu w miejscu serwisowym. Chyba udało mi się naprawić też drugi, e, drugą część e, układu solarnego. Znaczy naprawić to dużo, wiecie, powiedziane. Sorry, ale świeci mi strasznie tutaj ten. Wiecie co, chyba wczoraj robiąc to ogrzewanie, czyli to ogrzewanie pod łóżkiem tej części bagażowej, wcisnąłem po prostu bezpiecznik i on wyskoczył. No i rozłączył nam ten układ i nie działał dlatego. Tak mi się wydaje, że to będzie to. Zaraz sprawdzę. Trzymajcie kciuki, natomiast cieszę się właśnie, że sam budowałem to auto, bo gdybym pewnie zrobił coś takiego w aucie, które kupiłem, to nie wiedziałbym totalnie, gdzie tego szukać, co jest przyczyną, musiałbym jechać gdzieś tam do serwisu i tak dalej, i tak dalej. Straciłbym czas, pieniądze i nerwy. A tak jest, wiecie. Mega, ruszamy do roboty, strzała.